Jak zrobić wódkę na serwerze Fezzi M C kropka P L? Czyli tak, potrzebujemy e, dziesięć ziemniaków, cztery fermentowane oczy pająka. To wszystko kładziemy do beczki. Pyk, pyk, pyk. I odczekujemy dwie minuty. Jak zrobić taką beczuszkę? Jak zrobić taką beczuszkę? Macie film poprzedni, jak zrobić piwo, tam jest dokładnie wyjaśnione, jak to zrobić. Czyli czekamy dwie minuty, aż nam się zrobi wywar wódkowy. Dobrze. Nasz kociołek już się zrobił. Minęły dwie minuty. Bierzemy teraz glass bottle. Wyciągamy potato mash. Potato mash wsadzamy do naszej beczki. I odczekujemy dwa lata. Czyli w prawdziwym życiu wyjdzie na to czterdzieści minut. Bo na jeden rok przypada dwadzieścia minut. Po czterdziestu minutach, czyli dwóch latach, możemy się cieszyć naszym trunkiem, czyli wódką.